Zapraszam na imprezę.
Co się zacina?
Trochę lampę ściszyć.
Funk. I...
Stolica do nas przyjedzie. Nie, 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 daj, daj jeszcze raz.
O kurwa. Po jakiemu to? siedemnastego w końcu?
siedemnastego.
siedemnastego marca.
Albo szesnastego.
Albo, albo szesnastego, jeszcze do tego dojdziemy. Reprezentuję biedę. Wrocław Rolki. Wrocław Rolki. Wrocław Rolki.
Siema, z tej strony D J z Funky Masons.
Siema, jestem Kuba Lik.
Cześć, mówi Ryba, woźny planu B.
Siemanko, z tej strony Barczyk, reprezentuję ekipę C C Loco.
siedemnastego marca.
siedemnastego marca.
siedemnastego marca.
siedemnastego marca.
Zagrają dla was ludzie z Warszawy.
These Are The Breaks.
Impreza pod tytułem These Are The Breaks.
Impreza nazywa się These Are The Breaks.
Wrocław reprezentować będzie Krzysio Pysio.
Rodzimym Krzysiem, Crispem.
Wstęp, tyle ile potrzeba. Dychę.
Zapraszam was wszystkich do planu.
Plan B, Wrocław.
siedemnastego marca, plan B.
Nie B. Ponadto mamy występujących Black Belt Greg, Funk Kill, Crispy Funk Invaders, motherfucker.
<laughs> I wszyscy przyjeżdżają z Warszawy.